Cześć, witam Cię na moim kanale. Ja nazywam się Mikołaj, a dzisiaj pokażę Ci przepis na genialnego tatara z polędwicy wołowej. Polędwicę będziesz mógł czy mogła zastąpić czymś innym oczywiście, ale tego się dowiesz w środku odcinka. Dodatkowo konkurs. Konkurs czeka już na Ciebie od samego początku filmu, kiedy skończę już tutaj do Ciebie <laughs> mówić. Jest do wygrania deska, deska dębowa, zrobiona przeze mnie z mojego wyrobu. Deskami zajmuję się już od kilku lat, także będziesz mieć pewność, że deska jest wysokiej jakości. I co? Deska normalnie kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych. Tutaj masz okazję ją wygrać, więc myślę, że jest to bardzo korzystna sprawa. Wystarczy tylko, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz łapkę w górę pod tym właśnie filmem, udostępnisz ten film gdzieś sobie na Facebooku oraz w komentarzu krótko napiszesz w dwóch zdaniach, dlaczego właśnie Ty chciałabyś, czy chciałbyś otrzymać ode mnie tą deskę. Konkurs trwa do końca czerwca. Spośród komentarzy wylosuję szczęśliwca, który, który wygra właśnie tą deskę. I co? Zapraszam Cię jeszcze raz do obejrzenia. Deskę zobaczysz sobie dokładnie już na filmiku. Życzę smacznego, miłego oglądania. Cześć! Zanim zaczniemy sobie pracę nad naszym tatarem, chciałbym zaprezentować Wam jeszcze raz deskę, która to jest do wygrania w dzisiejszym odcinku. Deska taka, jak i wiele innych, jest wykonywana przeze mnie. Deska tutaj ta akurat jest z drzewa z dębu, kilkudziesięcioletniego oczywiście. Możecie sobie tutaj zobaczyć, ile jest wyraźnych słojów. Deska zaimpregnowana olejem jadalnym, a mianowicie olejem z orzechów włoskich, co nadaje dodatkowego koloru oraz takiego szyku. Nic prostszego, aby ją wygrać. Wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, to sprawdzę później, kiedy Cię wylosuję. Udostępnisz ten film, zostawisz łapkę w górę oraz skomentujesz. W komentarzu proszę napisz w dwóch, trzech prostych zdaniach, dlaczego właśnie Ty chciałbyś, chciałabyś wygrać tą deskę. Tak więc deska dębowa jeszcze raz, masywna, solidna. Odstawiamy ją na bok i zapraszam do udziału w konkursie. Konkurs trwa do końca czerwca, wtedy rozlosuję wygraną osobę spośród komentarzy pod tym filmem. A teraz już nie przedłużając, przechodzimy do naszego tatara.
Aby przygotować przepyszny tatar, wystarczy kilka składników. Mój dzisiejszy tatar akurat będzie z polędwicy wołowej, ale możecie równie dobrze dodać kawałek innego wołowego oczywiście mięska. Ważne, żeby nie było poprzerastane za bardzo tłuszcz, tłuszczem. Nie może być tych błon pomiędzy mięśniami, bo jest to po prostu niesmaczne. Polędwica bardzo dobrze się do tego nadaje. Jest najlepszym mięskiem właśnie przeznaczonym na tatara, ale również ligawa czy, czy jakiś kawałek udźca również się nada. Co robimy? Bo trzeba wyciąć z kawałka na porcję, myślę, że z połowy w zupełności wystarczy, około sto pięćdziesiąt gramów takiego mięska. Posiekamy sobie, oczywiście nie mielimy mięsa na tatara. Jest to bardzo ważne, bo struktury i wszystkie soki, które są zawarte w mięsku, zostaną po posiekaniu nożem. Dobrze, zanim zaczniemy sobie siekać, jeszcze powiem Wam na szybko, co będziemy dodawali do naszego tatara. Jajko, jajko oczywiście sparzone, żeby pozbyć się ze skorupki różnych bakterii. Cebulka posiekana biała, standardowo ogóreczek kiszony. Ja dodaję jeszcze kurki, kurki marynowane. Jeżeli macie świeże, to, to jeszcze lepiej. I zrobiłem sobie taki już na wykończenie taki sosik z musztardy, oliwy z oliwek, cytryny, miodu, sól, pieprz, to wszystko. Tak więc zaczynamy sobie od pokrojenia naszego mięska w plasterki, bardzo cieniutkie. Zobaczcie, można by zrobić z takich plasterków już carpaccio. Delikatnie, bardzo cieniutkie. Ok, myślę, że tyle mięska wystarczy, tak więc odkładamy sobie na bok. Zobaczcie, jakie jest to mięsko delikatne, jak się już nam rwie. O, patrzcie, bardzo delikatne mięsko. Polecam Wam kupić sobie właśnie polędwicę, ale jeżeli nie, ligawa jak najbardziej jest to tańsza opcja wtedy, ale równie pyszna. Ja sobie posiekam tą polędwicę i wracam do Was już z dalszymi przygotowaniami.
Nasze mięsko jest już solidnie posiekane, więc na tym etapie dolewamy sobie dosłownie jedną łyżkę oleju. Na tym etapie właśnie musimy sobie wsiekać właśnie ten tłuszcz w naszego tatarka, w nasze mięsko, po to, żeby był jeszcze bardziej aksamitny, soczysty. Tutaj olej nada dodatkowej konsystencji, delikatności całemu mięsku. Nasz posiekany tatar, polędwica nasza posiekana trafiła już do miseczki. Do tego dodajemy pozostałe składniki. Przed chwilką sobie zsiekałem e, solidną taką łyżkę stołową kurek. Kurki marynowane, przypominam. Dodajemy sobie do mięska. Teraz cebulka, cebulka biała, posiekana bardzo drobniutko. Myślę, że na taką ilość, takie w zależności jak lubicie. Ja dosyć cebulkę lubię w tatarze, tak więc sobie nie żałuję. Około dwóch takich łyżek stołowych i ogórki, również bardzo drobno posiekane, odsączone z soków trafiają do y, mięska, również dwie łyżki. Teraz troszkę soli, nie za dużo. Pamiętajmy, że nasze ogórki są tutaj już słone, więc nie przesadzamy z ilością, zawsze można sobie y, doprawić. No i pieprz, około pół łyżeczki, myślę, że wystarczy. I żółtko z jajka. Żółtko trafia do miseczki. I teraz wszystko musimy sobie wyrobić. Wyrabiamy delikatnie, ale dokładnie. Wszystkie składniki razem. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Napiszcie, czy lubicie tatara, czy robicie go często. Jeśli tak, to z czym podajecie, jakie dodatki.
Ok. Nasz tatar pięknie wymieszany. Wspaniale pachnie. Wygląda obłędnie. Aromaty wszystkie tutaj kurek, pieprzu, cebuli, ogórków krążą w powietrzu. Coś wspaniałego. Dobrze, ja tutaj trochę ogarnę i widzimy się już na wykładaniu naszego tatara na talerz. Ok, zacznijmy wykładać nasze danie. Ja tatara będę formował w ringu. Tak więc ring na talerz. Mięsko do środka. O, wypadło. Jeszcze troszkę. O, myślę, że wystarczy. Teraz taka praska i wyciskamy, ubijamy sobie nasz tatar delikatnie i podnosimy. Mięsko już jest uformowane. Zobaczcie, równiutko, prosto, spora porcja jak na jedną osobę. Teraz sosik. Sosik, tak jak mówiłem, musztarda, miód, yy, cytryna, sok z cytryny, yy, sól, pieprz oraz oliwa z oliwek. Myślę, że też tyle wystarczy nam. I do tego jeszcze kurki. Kurki fajnie yy, kwasowością yy, czuć, więc będą idealne. Yy, ja sobie skorzystam z łyżki tutaj od mięska, ją trochę przetrę tutaj. O właśnie. No i wyciągamy kurki. Odsączamy, żeby nam tu nic nie ciekło. I przytwierdzamy sobie z każdej strony naszego tatara, tak aby podkreślić, że te grzybki się tutaj znajdują. Więc nie żałujemy sobie. Kurki są wspaniałe w smaku. Tak więc troszkę ich sobie tutaj nałożymy. I jedną taką wielką jeszcze tutaj. Nasz tatar prawie jest gotowy. Jeszcze tylko ożywmy naszą kompozycję kwiatkiem. Bratki, bratki jadalne. I tutaj jeszcze inny kolorkiem.
O. Tak się prezentuje nasz tatar. Myślę, że wygląda apetycznie, bardzo smacznie. Także zachęcam Cię do skorzystania z tego przepisu. Koniecznie daj znać w komentarzu, czy, czy lubisz tatara, czy nie. No i przypominam o konkursie. Subskrypcja, udostępnienie tego filmu, łapka w górę, w górę i komentarz. Także nic wielkiego, deska do wygrania. Deska taka jest dosyć droga, bo normalnie w cenie stu czterdziestu dziewięciu złotych, tak więc myślę, że jest to świetna okazja, aby nabyć taką deskę, a wystarczy niewiele zrobić. Także zachęcam Cię jeszcze raz, życzę smacznego, miłego dnia, miłego oglądania i <laughs> smacznego jeszcze raz. Hej!